Cześć! W tym odcinku będziemy naprawiać Arduino Uno, a tak dokładniej będziemy naprawiać ten moduł, tą przejściówkę, ten programator USB oparty o układ Atmega 16U2. Tak naprawdę to Arduino jest to klon Arduino Uno. No i w pewnym momencie komputer przestał się komunikować z tą płytką. Po prostu w menedżerze urządzeń jest to wykrywane jako nieznane urządzenie. No i nie uniemożliwia nam to programowanie tej płytki ani komunikację przez UARTA. No i co w takim przypadku zrobić? Nie musi być to koniecznie jakieś uszkodzenie typu spalenie czy zwarcie jakichś wejść, wyjść. Może być to wina programowa, po prostu wina wsadu. Naprawa tego układu odbywa się właściwie na dwa sposoby. Pierwszy to można podłączyć do tego złącza po prostu programator USB ASP, a druga wersja nieco prostsza, czyli po prostu podłączenie płytki do komputera przez przewód USB i naprawa przez program Atmel Flip. Więc ja tym razem posłużę się tą wersją prostszą, nie wymagającą dodatkowych programatorów, no bo wiem, że nie każdy z Was ma programator dodatkowy. Po prostu niektórzy z Was się zajmują tylko i wyłącznie Arduino i programator nie jest im na razie potrzebny. Ok, zobaczmy teraz, jak wygląda sprawa w komputerze. No więc podłączam płytkę. No i pierwsze, co trzeba zrobić, to pobrać program Atmel Flip ze strony atmel.com. Link do pobrania będzie w opisie. I musimy pobrać tutaj Flip 4.7 for Windows i tutaj, gdzie mamy dodane, załączone środowisko Java. No i teraz w folderze, w którym zainstalowaliśmy program Atmel Flip, szukamy katalogu USB i klikamy tutaj, znaczy najpierw odszukujemy Atmel USB DFU, informacji instalatora. Klikamy na ten program i prawym przyciskiem wybieramy z menu zainstaluj. No i po instalacji już w tym oknie urządzeń zamiast <clears throat> nieznane urządzenie powinno się wyświetlić Atmega 16U2. No ale wciąż nie jest to jeszcze Arduino. No i w tym celu tak, odpalamy program Atmel Flip i wybieramy procesor Atmega 16U2. Teraz spróbujemy się połączyć przez USB. Klikamy Open. No i połączyło nam się z Atmegą. Czasami bywa tak, że trzeba, zwłaszcza jeśli nigdy jeszcze tego nie robiliśmy, nie robiliśmy tej naprawy, trzeba po prostu zewrzeć te nóżki na tym złączu po lewej stronie dwie, taką na przykład zworką, i wtedy Atmega przychodzi w tryb właśnie taki naprawczy, że tak powiem. Więc jeszcze raz klikamy Open. Teraz zapaliły nam się dwie diody TX oraz RX, co oznacza, że prawidłowo połączyliśmy się z programem. No i teraz trzeba będzie wgrać specjalny wsad, który udostępnia nam Arduino. No więc wchodzimy w katalog właściwie tutaj do Arduino, czyli tak, gdzie mamy zainstalowane Arduino, potem hardware, Arduino, AVR, firmwares i Atmega XXU2. No i tutaj mamy różne wsady nie tylko do Arduino Uno, bo mamy także do Arduino Mega 2560 oraz Arduino Mega ADK. No ale nas interesuje Atmega 16U2 Uno Rev 3. No ja wyrzuciłem sobie ten wsad na pulpit. No i tutaj nie musimy nic zmieniać, wystarczy kliknąć Load Hex File i wyszukujemy, klikamy ten wsad, OK. I teraz klikamy Run. Uwaga, wgrywa nam się program. No i wgrał się. Teraz wchodzimy jeszcze raz do urządzenia. No i teraz, jak widać, zgasła jedna z diod, czyli jakiś tam program się wgrał, już nie jest to czysta Atmega, tak jak było wcześniej. Wyciągamy przewód, podłączamy jeszcze raz i w urządzeniach, proszę bardzo, wyświetla nam się Arduino Uno COM5. No i w tym sposobem udało nam się naprawić Arduino Uno. Myślę, że uratowałem niejedną płytkę przed wyrzuceniem, nie jeden klon przed wyrzuceniem do kosza, po prostu naprawa jest banalnie prosta i można zaoszczędzić sobie sporo nerwów przy tym. Także myślę, że to by było wszystko na ten odcinek. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli się spodobało, pamiętaj, daj łapkę w górę, a także udostępnij film, aby inne osoby też mogły zobaczyć, jak naprawić swoje Uno. No i dziękuję Wam za uwagę. To by było wszystko. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!